Dzień dobry, witam serdecznie w trzeciej już części naszej nowej serii Kurz i Smar. Jak widzicie, udało nam się wreszcie troszeczkę wyjść z warsztatu na zewnątrz. Fajne jest to, że idzie wiosna, to zawsze jest takie napawające optymizmem i zachęcające do pierwszych jazd. Nam się już udało troszeczkę gutkiem pojeździć. Jesteśmy naprawdę mega zadowoleni z tego wyboru, ale o tym oczywiście będziemy opowiadać na bieżąco, przemierzając nim kolejne kilometry. Dzisiaj jednak chcielibyśmy Wam opowiedzieć historię pewnego ciekawego człowieka, który niewątpliwie dla mnie i nie tylko zapewne dla mnie, ale i dla wielu z Was był inspiracją do tego, żeby rozpocząć swoją przygodę z podróżami motocyklowymi, oraz opowiemy Wam o oponach szeroko stosowanych w motocyklach typu ADV i ich różnicach, kategoriach i podziale, które do czego się mniej lub bardziej nadają. Ale na początek. Historia człowieka, który nazywa się Dave Barr, był inspiracją dla naprawdę bardzo wielu motocyklistów i nie tylko motocyklistów. Jego historia zaczyna się dość niefajnie, dość można by powiedzieć nawet tragicznie. Facet, o którym będziemy dzisiaj mówić, był weteranem zarówno wojny w Wietnamie, jak i wielu innych konfliktów prowadzonych przez Stany Zjednoczone. Był po prostu amerykańskim żołnierzem. I cała ta historia, o której dzisiaj mowa, nie dotyczy może bezpośrednio działań militarnych USA, ale od tego się zaczęło. W Angolii w roku 1981 Dave, jadąc swoim jeepem, wjeżdża na minę i traci obydwie nogi. Dla faceta, który jest motocyklistą, niewątpliwie jest to ogromnym ciosem. Wraca oczywiście do Stanów Zjednoczonych. Oprócz tych straconych nóg jest mocno poparzony i przede wszystkim mocno niepełnosprawny. Po powrocie do domu w garażu czeka na niego jego przepiękny motocykl, czyli Harley Davidson Super Glide z roku 1972. I Dave zaczyna marzyć. No, mogłoby się wydawać, że brak obydwu kończyn będzie powodował to, że Dave nie ma prawa marzyć. Okazuje się, że nie, ma prawo marzyć. Siadają z ojcem do tego motocykla i już po kilku miesiącach ten motocykl nadaje się do jazdy dla osoby niepełnosprawnej. Dave wsiada na swój motocykl, wyjeżdża na autostradę i wspomina ten moment naprawdę jako jeden z najszczęśliwszych momentów w jego życiu. Jadąc tą autostradą, facet już wie, co będzie robił dalej w swoim życiu. Postanawia objechać tym motocyklem świat dookoła. I oczywiście to nie są czasy internetu, to nie są czasy zbiórek, które dzisiaj są tak modne. Są to czasy, kiedy naprawdę kontakt międzyludzki jest mocno utrudniony, wszystko opiera się o kontakty face to face lub pocztowe. Naprawdę takie czasy kiedyś istniały. Wiem, że dzisiaj sobie to trudno wyobrazić, ale tak wtedy było. Facet rozpoczyna przygotowania. Te przygotowania trwają 3 lata. Po 3 latach wyrusza w podróż, a swoją podróż rozpoczyna nie gdzie indziej, jak w miejscu, gdzie doszło do jego wypadku. Ruszając z RPA w stronę Sahary przejeżdża całą Afrykę. Z Afryki przejeżdża dalej. I w ten oto sposób dociera do takich miejsc, które dla motocyklistów nie są wręcz dostępne. Jednym z największych jego osiągnięć wtedy jest wjazd do Chin jako pierwszy motocyklista, turysta zagraniczny, do tego wszystkiego amerykański, jeszcze na jednym z najbardziej kapitalistycznych pojazdów, czyli na Harley'u Davidsonie, wjeżdża do Chin na wizie turystycznej. Udaje mu się wjechać również na plac Tiananmen, który jest jednym z największych placy, jest wręcz świętością komunizmu. I co ciekawe, Chiny przyjmują go bardzo pozytywnie i wykorzystują go wręcz do swojej propagandy. Propagandy, która ma szerzyć wśród ludzi niepełnosprawnych taki pozytywizm. Oni mają chcieć coś zmienić w swoim życiu. Wiele osób załamuje się w momencie, kiedy coś w ich życiu pójdzie nie tak i stają się niepełnosprawni. Dave pokazuje, że można być niepełnosprawnym, ale w pełni sprawnym. Dave w swojej podróży na starym Harley'u pokonuje 80 kilka tysięcy mil. Dzięki temu zostaje wpisany na listę rekordów Guinnessa, bo wtedy było to giga osiągnięcie. Dzisiaj ludzie tego typu przebiegi potrafią pokonywać w ciągu, nie wiem, dwuletniej podróży czy trzyletniej również. Natomiast wtedy bez internetu, bez jakiegokolwiek dostępu do tak prostych informacji, jakie dzisiaj mamy na wyciągnięcie ręki, jest to naprawdę mega wyczyn. Facet oczywiście zostaje zauważony, piszą o nim wszelkie gazety, dzięki czemu udaje mu się zbierać więcej funduszy. Postanawia zbierać fundusze nie tylko dla siebie, ale również dla osób niepełnosprawnych. Ta niepełnosprawność tak naprawdę spowodowała, że człowiek odnalazł sens życia i poświęcił się temu w 100%. Niewiele czekając, rozpoczyna swoją kolejną podróż. Tym razem wsiada na Harley'a Davidsona Sportstera i wpada na świetny pomysł przejechania całej Euroazji od kontynentu, boże, od końca jednego kontynentu do końca drugiego kontynentu, czyli od oceanu do oceanu. Udaje mu się to zrobić i teraz najważniejsza rzecz. Udaje mu się to zrobić zimą. A zimą, jak wszyscy wiemy, nie jest łatwo, a już na pewno nie jest łatwo dla człowieka, który nie posiada obu dolnych kończyn, wsiąść na motocykl i porwać się na taki wyczyn. Wyczyn oczywiście się udaje. Dave po raz kolejny zostaje wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa. Co ciekawe, jadąc tym motocyklem, wtedy ja usłyszałem o tym człowieku po raz pierwszy. Nie pamiętam, która z polskich gazet, ale chyba Świat Motocykli wspominał wtedy o jego wyczynach. Ja czytając to jako dzieciak w połowie lat 90., bo to mniej więcej były takie czasy, czy koniec lat 90., marzyłem o podróżach, ale nie liczyłem na to, że kiedykolwiek będę w stanie to zrealizować. Nasze realia wczesnego kapitalizmu nie pozwalały nam na marzenia o tym, żeby pojechać gdzieś dalej niż po, za przeproszeniem, wódkę do Czech. Ci, którzy pamiętają te czasy, doskonale wiedzą, o czym mówię.
Wyczyny Dave'a pozwalały nam wierzyć w to, że chcieć to móc. I tak naprawdę okazało się, że czasy w Polsce się zmieniły na bardzo pozytywne. Dzisiaj każdy może wsiąść tak naprawdę na motocykl i pojechać, gdzie mu się żywnie podoba. Oczywiście tam, gdzie można pojechać, tam, gdzie sytuacja geopolityczna pozwala. Choć Dave pokazał, że i tego typu utrudnienia można bez problemu pokonywać. Dla mnie facet był ogromną inspiracją do tego, żeby rozpocząć podróże motocyklowe. Myślę, że dla wielu osób również, ale był inspiracją nie tylko dla motocyklistów. Jego motocykl natomiast znalazł się w amerykańskim Hall of Fame, czyli w miejscu dla najbardziej zasłużonych motocyklistów Stanów Zjednoczonych. Myślę, że jest on najbardziej zasłużonym motocyklistą, jednym z najbardziej zasłużonych motocyklistów. Nie tylko dla Stanów Zjednoczonych, ale dla całego świata. Facet pokazał, chcieć to móc. I to hasło powinno Wam przyświecać każdego dnia, kiedy marzycie o podróżach, bo musimy marzyć. Bez marzeń nie będzie największych, najfajniejszych podróży. Zapraszam wszystkich do podróżowania i to bez względu na to, co dla Was jest marzeniem. Dla mnie kiedyś marzeniem było pojechać na motocyklu nad morze, potem objechać Polskę dookoła. Dzisiaj te marzenia są znacznie większe, ale ich realizacja jest równie trudna, jak 20 lat temu pojechać sobie motocyklem nad morze. Nie liczy się gdzie, nie liczy się po co, liczy się tylko to, żeby spełniać swoje marzenia. I tym skończymy. Zapraszam Was na kolejny materiał, czyli teraz schodzimy na ziemię i bierzemy się za opony. W dzisiejszym odcinku postaramy się pochylić nad tematem, na który mogłoby się wydawać, powiedziano już wszystko. Ale jak się okazuje bardzo często, a serwisujemy motocykle z grupy ADV od naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wielu lat, ludzie źle postępują przy doborze opon. I nie chodzi mi tutaj, żeby była jasna sprawa, o marki opon, bo to pozostawiam jakby już waszemu gdzieś tam wyborowi. Z oponami, jeżeli chodzi o marki, jest troszeczkę tak jak z piosenkami. Najbardziej lubimy te, które już znamy, więc wiele osób przywiązuje się do jakiejś marki i w tym przez lata trwa. Ja tego nie neguję, jest to prywatna sprawa każdego. Między innymi my mamy bardzo podobnie, dlatego do naszego Gucia na pewno wjedzie komplet opon Bridgestone. Tylko tutaj na podstawie naszego Gucia opowiemy Wam o tym, które z tych opon wybierzemy i dlaczego. Bo opony do motocykli typu ADV możemy bardzo mocno podzielić na trzy grupy. Grupy, które świadczą przede wszystkim o tym, jak będziemy użytkować nasz motocykl. Pierwszą oponą, od której zaczniemy, jest opona Battlax Adventure, czyli opona A41. Jest to najbardziej szosowy przedstawiciel opon adventure'owych w gamie opon Bridgestone'a. I teraz słuchajcie, bo cechą charakterystyczną wszelkich opon będzie zarówno kształt bieżnika, jego gęstość, jak i mieszanka, która jest zastosowana do opon. I teraz tego typu opony już na pierwszy rzut oka Widać, że są przeznaczone raczej do jazdy asfaltowej. Ale tutaj bardzo istotna kwestia. Do jazdy asfaltowej przede wszystkim takiej, powiedzmy, macie świetny pomysł, wsiadacie na swojego Gucia i jedziecie sobie nim w Alpy. Dzieje się to w lato, kiedy jest bardzo ciepło. Tego typu opona będzie rewelacyjnym wyborem, bo z jednej strony bardzo duża ilość gumy, patrzcie na opony typu slick, tam nie ma w ogóle nacięć. Ta bardzo duża ilość gumy będzie powodowała znacznie lepszą przyczepność na suchych asfaltach. Co więcej, bardzo głębokie żłobienia pozwolą również na to, żeby dość dobrze odprowadzać wodę, jeśli trafiłby się Wam deszcz. I nawet przez tą głębokość tych rowków i ich wielkość będzie dało się tą oponą zjechać z asfaltu, wjechać w jakieś drogi, ale szutrowe. I spokojnie ta opona przyklei. Oczywiście, jeśli jedziecie na kołach w Alpy, to tych szutrów po drodze będzie bardzo mało, więc tego typu opona wydaje się idealną na takie wyjazdy. Do tego wszystkiego na pewno ilość tutaj gumy, głębokość bieżnika spowoduje, że ta opona będzie oponą, która naprawdę powinna przejechać bardzo duży dystans, bo to również w podróży jest bardzo istotne, żeby nie martwić się tym, czy na danej oponie my pojedziemy i wrócimy. Czyli zbierając to do kupy, opona typu A41 jest oponą asfaltową z możliwością zjechania na chwilkę z asfaltu, dojechania nad jakąś rzeczkę, gdzie sobie elegancko posiedzimy na chwilkę i popatrzymy na wodę. Natomiast nie jest to opona offroadowa i za taką nie można jej uważać. Plusy tej opony: duży przebieg, świetna przyczepność, minusy: brak właściwości offroadowych. Dla jednych przeważy tutaj kwestia przebiegu, inni powiedzą: nie, ja nie chcę takiej opony, bo ja jeżdżę w złych warunkach. I teraz, jeśli jeździcie bardzo dużo w złych warunkach, mówię tutaj o dojeżdżaniu na przykład jesienią czy wczesną wiosną do pracy, kiedy jest deszcz, piach na ulicach, jest dla Was opona kolejna. Kolejną oponą, o której mowa, jest opona AT41, czyli Adventure Trail. I jest to opona, która w odróżnieniu do poprzedniej, zobaczcie, posiada bardzo dużą ilość nacięć bieżnika. Ten bieżnik, można wręcz powiedzieć, zaczyna przypominać nam opony offroadowe. Ale niech Was to nie myli, to nie jest opona offroadowa. To jest opona, która jest rewelacyjna do jazdy w takich trudnych warunkach drogowych. Ona będzie świetnie zachowywać się na deszczu. Ona będzie rewelacyjnie zachowywać się, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy brudny asfalt, bo ta ilość tych rowków w bieżniku będzie znacznie lepiej odprowadzała całe zanieczyszczenia i przede wszystkim wodę z drogi. Czyli jeśli planujecie jazdę drogami Piątej kategorii, ale nadal drogami, jeśli planujecie jeździć w bardzo niesprzyjających warunkach atmosferycznych, to tego typu opona jak AT41 będzie rewelacyjną oponą dla Was. Natomiast ta opona również będzie odporna na spore przebiegi, będzie również odporna na to, że możecie nią spokojnie jechać po bardzo ciepłym asfalcie. I co istotne, ta gęstość tej, powiedzmy, tych kostek nadal będzie powodowała to, że będzie ona stosunkowo cichą oponą, ale będzie na pewno głośniejsza niż opona A41, bo to jest kolejna cecha opon, która jest bardzo często podnoszona na forach, bo ta opona jest głośna. Niektóre opony po prostu muszą być głośne, by działały. To pięknie czasami słychać, jak my zamieniamy w wyścigach slika na weta. Te wety po prostu hałasują, szumią, ale odprowadzają wodę. Do tego one służą. I troszeczkę tym kształtem, tym zagęszczeniem tutaj tych nacięć, ta opona przypomina nam również nieco weta. Jednak wysokość tej kostki powoduje, że nadal nie jest to opona stricte offroadowa, bo trzeba sobie przyznać wprost, większość adventure'ów nie jeździ bardzo dużo w offroadzie. Natomiast tego typu oponą spokojnie pojedziecie po szutrach, spokojnie przejedziecie przez las, dacie radę przejechać przez błoto, zaznaczam, dacie radę i do tego wszystkiego możecie spokojnie śmigać autostradami, bo będzie jeszcze jedna bardzo istotna rzecz, o której zaraz powiem. Rzecz, która wyróżnia opony adventure'owe i zaczyna się pojawiać na nich pewne oznaczenie, którego nie będzie na tamtej oponie, a będzie już na tej oponie. Mowa tutaj o oznaczeniu M plus S, czyli błoto i śnieg. Skąd się wzięło takie oznaczenie? Już Wam szybciutko powiem. To M plus S pojawia się bardzo często na oponach ze względu na taki troszeczkę wybieg producentów, który producenci stosują, by można było opony zakładać do motocykli dużych, ciężkich, które posiadają bardzo wysokie indeksy prędkości, a w przypadku opon offroadowych, do których dojdziemy zaraz, te indeksy prędkości jest bardzo trudno spełnić. I teraz zobaczcie, na przykład ta opona Bridgestone A41, czyli ta najbardziej szosowa, taka na suche naprawdę asfalty, o świetnej przyczepności opona, będzie miała bardzo wysoki indeks prędkości. Tutaj mamy indeks prędkości V, a to oznacza, że ta opona ma indeks prędkości do 240 na godzinę, czyli tak naprawdę spełni wymogi większości motocykli adventure'owych, jeśli nawet nie wszystkich. Natomiast zobaczcie, co się dzieje w momencie, kiedy my przechodzimy na oponę stricte offroadową.
I w ten oto sposób docieramy do opony najbardziej offroadowej, czyli do opony AX41 AX od Adventure Cross. I to jest opona, którą już spokojnie możecie zapędzać się w naprawdę trudny teren. My taką oponą przejechaliśmy między innymi na naszym Transalpie, którego znajdziecie gdzieś tutaj w historycznych filmikach. Przejechaliśmy Enduro Rally 24 i ta opona się naprawdę pięknie tam spisywała. Ale do czego zmierzam? Wracam do kwestii indeksów prędkości. Tego typu opony zazwyczaj będą miały, proszę bardzo, zobaczcie, oznaczenie M plus S, czyli błoto plus śnieg i indeks prędkości w przypadku tej opony to jest 130 na 80 na 18, czyli taka opona powiedzmy do właśnie Transalpów, do tego typu motocykli. 66P, 66 to nośność, P to indeks prędkości. I indeks prędkości tej opony wynosi 150 na godzinę. I teraz ten wybieg M plus S pozwala na to, że możemy taką oponę zainstalować w motocyklu, który wymaga wyższych indeksów prędkości. To jest jedyna furtka, jaką możemy zastosować, żeby w motocyklu, który powiedzmy wymaga zgodnie z homologacją opony do 200 na godzinę, wkładamy oponę o indeksie prędkości do 150. Żeby móc to zrobić, musi być to opona błotno-śniegowa. Tak mówią przepisy i tak możemy sobie na to pozwolić. Należy pamiętać o tym, że wtedy musimy nakleić w okolicach wzroku, tak żebyśmy widzieli w okolicach prędkościomierza, w zasięgu wzroku, widzieli ograniczenie prędkości naszej opony. Natomiast słuchajcie, co to ograniczenie prędkości świadczy? Znowu, niektóre osoby tego typu oponę będą zakładać jeżdżąc po asfaltach. Jeśli naprawdę jeździcie bardzo dużo po asfaltach, to pierwsza rzecz, skoro ta opona ma indeks prędkości do 150, to nie jeździcie na niej 180 na godzinę. Bo pomijając już to, że ona przestaje być bezpieczna w takich warunkach, bo ktoś jednak tą oponę zahomologował z jakiegoś powodu do 150, to przede wszystkim jej zużycie zaczyna następować bardzo, bardzo szybko. Co gorsza, jeżdżąc tego typu oponami, i nie mówię tutaj stricte o Bridgestone, mówię ogólnie o tego typu oponach, bardzo często jeździcie na niższym ciśnieniu, co jest skądinąd bardzo zrozumiałe. Natomiast użytkowanie takiej opony typu, powiedzmy, kostka, jak to się mawia u nas, na niskim ciśnieniu, na asfaltach, przy dużych prędkościach spowoduje zawsze bardzo szybkie wyząbkowanie tej opony i bardzo szybkie jej zniszczenie. Do tego, że niektórym producentom zdarza się wręcz w takich oponach przy wyższych prędkościach tracić kostki z opon. Do dzisiaj pamiętam te lamenty i stęki ludzi, którzy włożyli te opony, jechali na nich 180 na godzinę, do czego się przyznali i zdziwienie, że ona pogubiła kostki. Ona musi pogubić kostki przy takiej prędkości, bo ta opona po prostu nie służy do tego. Zatem, kiedy tego typu opony zakładać? Słuchajcie, jeśli głównie planujecie podróżować Poza asfaltem, jeśli planujecie podróżować szutrami, lasami, błotem, tetem, skądinąd ostatnio bardzo modnym, to tego typu opona jak najbardziej się idealnie do tego będzie nadawać. Natomiast nie wkładajcie tego typu opon, robiąc na przykład 5000 km po autostradzie i 500 km offroadem, bo to po prostu nie ma sensu. Wtedy należy założyć oponę na przykład AT41, która znacznie lepiej się sprawdzi w takich warunkach. Zakładając natomiast oponę AX41, należy się godzić z pewnymi ograniczeniami. I do nich na pewno będą należeć dużo wyższy hałas, bo ta opona ze względu na gęstość umieszczenia bieżnika, a raczej rzadkość umieszczenia tych kostek, będzie hałasowała. Ona musi hałasować i tutaj nie ma dyskusji. Do tego wszystkiego, jeśli już założycie taką oponę i macie zamiar tym jeździć po asfaltach, to jest taka stara, niepisana zasada podróżników. Jedźcie 90 na godzinę. Jadąc 90 na godzinę do 90 na godzinę, bardzo mocno oszczędzicie opony. I to zawsze wszyscy powtarzają. Jeżeli jedziecie gdzieś daleko i macie bardzo długą dojazdówkę, zwolnijcie. Jeśli będziecie jechać wolniej, na pewno dojedziecie dalej, jak mawia pewne wschodnie przysłowie. I w tym przypadku się to idealnie sprawdza. Jazda z prędkościami rzędu 90 na godzinę powoduje, że ta opona nie znika w oczach. Natomiast to, co się widzi na co dzień, ludzie na motocykle, którymi jeżdżą autostradami, wkładają tego typu opony i potem narzekają, że ta opona zniknęła w oczach albo że powypadały im kostki. Jeszcze raz mówię, to nie w przypadku opon Bridgestone, bo to się z wypadającymi kostkami nie spotkałem, ale spotkałem się w innych oponach tego typu, oponach innych producentów. Natomiast kolejna bardzo ważna rzecz to jest ten poziom hałasu, który jest tak często podnoszony. No słuchajcie, jeżeli opona ma bardzo rzadki bieżnik, ma bardzo wysoką kostkę, ona musi hałasować. I co więcej, należy wziąć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz pod uwagę. Ilość gumy, która będzie stykała się z asfaltem, bo ilość tej gumy również bardzo mocno odpowiada za przyczepność opony. Opony tego typu będą miały obniżoną przyczepność na asfalcie. Nie da się mieć złotego środka, choć takowym złotym środkiem wydaje się nam opona AT41, bo ona pozwoli na bardzo fajną jazdę w szuterkach, pięknie będzie kleiła na mokrym, czyli wtedy, kiedy tej przyczepności na mokrym potrzebujemy najbardziej, bo tego się najbardziej boimy. Ja się tylko uśmiecham, kiedy słyszę teksty typu to jest super opona, tylko na mokrym nie klei. A kiedy ma kleić? Na suchym? Nie róbmy sobie żartów. Opona ma kleić wszędzie, a to na mokrym jest tak naprawdę najistotniejsze. Więc Zgadnijcie, które opony my włożymy do naszego Gucia, bo będą to jedne z tych trzech opon. Styl jazdy naszym Guciem będzie dość oczywisty. Mamy zamiar nim jeździć bardzo dużo, bardzo często, w bardzo różnych warunkach i w bardzo różnych warunkach drogowych również. Będziemy nim na pewno jeździć po polskich lasach, będziemy nim na pewno jeździć po marokańskich pustyniach, bo i tam na pewno zawitamy tym Guciem i zapewne zdarzy nam się jeździć nim po jakichś górskich serpentynach. Chcemy mieć oponę uniwersalną, choć wiemy doskonale, że zawsze, kiedy mówimy o rzeczach uniwersalnych, odbywa się to kosztem dwóch skrajnych zastosowań, ale na to trzeba się zgodzić i nie ma co narzekać, trzeba po prostu dobrze wybrać opony. Mam nadzieję, że ten cały mój wywód troszeczkę Was do tego przybliżył i przestaniecie popełniać troszeczkę głupkowate błędy typu opona enduro na autostradę, bo to się po prostu musi skończyć źle. Dla opony, oby nie dla Was, ale dla opony na pewno nie skończy się to zbyt dobrze. Dziękuję, mam nadzieję, że nie przynudzałem. Zapraszam na kolejne odcinki zarówno warsztatowych opowieści, jak i serii nowej Kurz i Smar. Pamiętajcie o tym, żeby polubić filmik, jeśli Wam się podobało i przede wszystkim subskrybować, udostępniać nasz kanał, bo to bardzo mocno przyczynia się do tego, żebyśmy mogli się rozwijać na YouTube. Dziękuję i zapraszam jeszcze raz już w środę na warsztatowe opowieści.